Siemanko, witam wszystkich i od razu serdecznie pozdrawiam. Zapraszam do oglądania ostatniego filmiku w tym roku. 31 grudnia mamy. 6:10 gdzieś jakoś tak. W końcu biało. Napadało śniegu. Na święta nie było, ale na koniec roku jest sporo napadało. Sporo, no tak. Porównując święta, a teraz no to sporo. Święta nic nie było. A ja idę sobie w stronę rodziców pomiędzy blokami, może coś się znajdzie, puszeczek. Mam na razie 3 butelki, ale to muszę oddać. Jak widać, straszne warunki na drogach. Zresztą wszędzie takie są, nie tylko u mnie. Marnie się jeździ, marnie się chodzi. Ale trudno, aby do maja, ta. <laughs> Do pracy coś nie jadą, dzisiaj wszyscy wolne mają, czy co? Dobra, pauza, włączę się przy jakimś koszu, czy coś. Nie ma nic. No wcześniej jeden, do jednego zajrzałem, też nie było, tu nie ma. Tam kolejny jest jakiś. Zerkniemy. Marnie zasypał śnieg, wiadomo. Nawet jak coś jest, to można nie zauważyć. Tam stoję, się patrzę, dobra, niech się patrzę. Ale w koszu nie ma nic. Idziemy dalej sobie między blokami. Jedyny plus tego to, że trochę widniej, nie jest tak ciemno tutaj. Ale jak na razie żadnej puszeczki nie ma. Dobra, chwilowa pauza. Zaczynają ludzie się wyłaniać trochę z bloków. Nie za wiele, ale trochę wychodzą. Miałem inaczej iść, ale idę tędy jednak. Tutaj mamy coś czy nic? Chyba raczej nic. Idziemy dalej, tu jeszcze następny kosz.
Też pusto. Idziemy dalej. Jak to iść teraz? Tu nie poodśnieżane. A tu udeptana ścieżka. I doszłem do tego, co chciałem. Ale to też nic ciekawego. Tu czapka tylko. Nie ma puszek, pozasypywało. Idziemy dalej. Tam przedszkole odśnieża pan. A my zajrzymy tu do kosza. A buteleczka. Może i buteleczka chociaż. A puszki. Jest puszeczka. Idziemy dalej. Ręka cała mokra. A, aż szczypie. Ale jest buteleczka i jest puszeczka. Idziemy dalej. A więc wynik jak na razie bardzo słaby. Jedna butelka, jedna puszka. Ale to tak bardziej przy okazji. Idę na kawę do rodziców. Ja lubię tak z samego rana. Przy okazji można poszukać, poprzeglądać po drodze miejsca. Tu jakiś kosz mamy. Będzie coś? Nie ma. Nie chce mi się grzebać zbytnio w tym śniegu, bo wiadomo czemu. Gołą ręką w śniegu. Lodowato zaraz będzie. Tu mamy kosz. Ale też chyba pusto. Karton tylko. Dobra, idziemy dalej tutaj.
Tu jest śmietnik, ale nie wiem, czy zajrzę, czy nie. Ludzie łażą. Tu kupa śmieci. Może zajrzę. Może nikt mnie nie zje. O, zamknięte. Dziwne, zawsze było otwarte. Trudno, idziemy dalej, no co. Zamknęli. A myślałem, że tam coś się znajdzie chociaż. Idziemy jeszcze zaliczyć jeszcze jeden śmietnik. Tu obok rodziców, tam zawsze otwarte było. Może nie zamknęli. Ale już widzę, że ludzie tu łażą. Plac zabaw zimą. Może ulepia dzieci jakaś bałwana chociaż. Ale na razie śnieg się nie lepi, to słabo. Idziemy, zajrzymy tu. Ludzi tak nie widać na razie. Otwarte? No, zamknięte. A tu też zamknięte. Wszędzie pozamykane. I co tu jest? Ubrania jakieś. Jakieś buty ciekawe to bym wziął. Tu odśnieżony traktorek już jechał. Jeszcze tu jest szansa, że otwarte. O, choinka już. Już ludzie rzucają. Szybko coś. Jeszcze grudzień. Tu otwarte chociaż. Przyświecimy, zobaczymy. No, ale tu nic nie ma ciekawego. O, tu są puszki, ale ja ich nie sięgnę, bo są niżej. Za nisko są. Szkoda zostawić. No ale niestety nie wezmę. Sprawdzimy jeszcze tutaj. Też pusto. A w tym szkoda tych puszeczek. No ale trudno, no muszę zostać. Nie będę nurkował tam. Tutaj nic nie ma. Ciastko.
Jeszcze przejdę się z przodu bloku, tam są dwa kosze chyba. Zerkniemy. Słaby zbiór, prawie wcale. Jedna butelka, jedna puszka. Ale nie zawsze może być słodko, tak. Ale wczoraj chyba u siebie znalazłem 12. Ale początek dnia, jeszcze zobaczymy później. Jednak tam nie poszłem. Tam przy koszach stoją jakieś łebki. No i co, na razie to tyle by było. Zobaczymy jeszcze u siebie tam, jak wrócę do domu. I tak, chwila odpoczynku. Wypić kawkę, ciasteczko. Ojciec poszedł do sklepu, chwilę posiedzę. Tam zaraz do mamy pójdę. I trzeba iść dalej działać. Kończymy ten rok. Strasznie marny dla mnie był, no ale co zrobić. Może przyszły będzie lepszy. A dla Was wszystkiego dobrego, spełnienia marzeń. Dużo, dużo zdrowia. I ogólnie, żeby był dużo, dużo lepszy ten przyszły rok. No i co? Pić kawkę, ciasteczko, jeszcze raz się powtarzam, ale to szczegół. I zaraz naprzód dalej do domu działać coś. Witam, ja już u siebie. Zobaczymy, coś tu mamy. Jedną puszeczkę znalazłem, jeszcze wracałem. Nic nie widać ciekawego. Plastiki same. Tu szkło. Chleb wyrzucony nieładnie. Popiołu kupa. I no, same plastiki. Tu puszeczki są. Raz, dwa, trzy. Dobre i trzy. Na darmo nie przyszłem.
To by było na tyle chyba. No raczej tak. Tutaj jakby pogrzebał, to by znalazł pewnie, ale nie będę grzebał. Nie ma to nie ma, trudno. Mamy w końcu prawdziwą zimę. Śnieg, mróz, a w święta nic nie było. No i dobra, 4 puszeczki wskoczą do woreczka. Za 20 już będzie w sumie. To by było na tyle dzisiaj chyba. Idę wezmę drzewka, puszeczki wrzucę. Wszystkiego dobrego na nowy rok jeszcze raz. I dużo zdrówka. Dziękuję za oglądanie. Zostawcie subika, łapkę w górę. Piszcie komentarze, wspierajcie, podbijajcie. I oglądajcie. Cześć, trzymajcie się.